Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Zdziwieni, że nie ma klasycznego przywitania? Mi się ono już znudziło i jest to jedna ze zmian, o których będziemy rozmawiać w dzisiejszym odcinku. Dlatego zapraszam Was do oglądania. Po pierwsze, muzyczka. Wiele osób uważa, że muzyczka w tle osoby mówiącej na filmie uspokaja, a przede wszystkim poprawia jakość filmów. Dlatego ja będę Wam ją włączał, włączał. No właśnie, o tym jest drugi punkt na liście. Jąkanie się. Moje filmy głównie kręciłem bez scenariusza. Zdarzało się raz na jakiś czas, że taki robiłem, ale tylko do jakichś ważniejszych projektów. Recenzję zawsze nagrywałem bez niego, przez to często na wizji szukałem jakiegoś słowa i nie umiałem się wysłowić. Brak scenariusza łączy się też z kolejną rzeczą na tej liście. Długość odcinku. Moje filmy potrafiły trwać nawet z dwadzieścia minut, a była to na przykład recenzja zestawu robiona spontanicznie. Weźmy takie Ogrody w mieście Ninjago. Ten film powinien być dopracowany i wyjątkowy, ponieważ mówimy tu o wielkim zestawie, a bez scenariusza i większego przygotowania wyszła ponad godzina odcinka. Masakra. A tak swoją drogą chciałbym zrobić nową, czyli lepszą recenzję ogrodów, która byłaby krótsza. Napiszcie w komentarzu, czy to dobry pomysł. Badania mówią, że najczęściej oglądane filmy na YouTubie trwają do dwudziestu minut, ponieważ nie każdy ma czas ani ochotę oglądać dłuższe filmiki. Ostatnia kwestia poruszana w tym odcinku to częstość filmów, to znaczy kiedy będę je wrzucał. Przede wszystkim, tak jak mówiłem, chcę się skupić na jakości odcinków i na montażu. Poza tym chciałbym ograniczyć recenzje i ogólnie kupować mniej zestawów, do na przykład jednego zestawu na miesiąc, bądź też dwa. I wprowadzać więcej moich własnych produkcji oraz pomysłów. Dlatego myślę, że będę wrzucał jeden, maks dwa filmy tygodniowo. Przypominam, że mam kartę społeczności, dlatego polecam Wam ją śledzić, ponieważ właśnie tam będę Was informował na bieżąco, kiedy pojawi się odcinek oraz będę wrzucał jakieś zdjęcia, czy też informacje o LEGO, które nie zasłużyły na osobny materiał. A i tak jeszcze poza tym, ponownie zniknie intro, bo uważam, że jest ono jednak zbędne i wielu z Was je pomija podczas oglądania moich filmów. Podsumowując, chciałbym, aby moje odcinki były lepsze, bardziej przemyślane oraz by pojawiały się nieco rzadziej. Już od naprawdę dawna myślałem o takich zmianach. Zastanawiałem się nawet, czy nie nagrać takiego filmu <laughs> pierwszego kwietnia, ale jak sami wiecie, raczej nikt by mi nie wierzył. Tak więc jeżeli jesteś pierwszy raz na tym kanale, to zachęcam do subskrypcji kanału wraz z dzwoneczkiem. A my widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!